Słuchajcie, moi drodzy, trzy dni temu testowaliśmy Guarana No Sleep Brainer o smaku mango. Cała puszka została wydudniona w przeciągu godziny. Stary, ten napój był taki dobry, taki niesamowicie, no. To było mango naprawdę bardzo dobre, ale nie zmienię jego pozycji na drugą bądź pierwszą, dlatego że no Dzik i Rockstar były lepsze. Lepszymi opcjami. Ghost również. E, jak to będzie tutaj z jabłkiem z kiwi? Guarana No Sleep Brainer Kiwi Apple. Jeżeli to będzie smak na miarę... Nie wiem w sumie jak to nazwać, ja jestem nahypowany, okej? Moi drodzy, Guarana No Sleep Brainer Kiwi Apple, dwadzieścia pięć procent więcej kofeiny, dzik w wersji cukrowej. Czegoż chcieć więcej? Siemano ekipo, witam was serdecznie. Wracając do tematu, który, któremu poświęciłem po prostu troszeczkę czasu. Sprawdziłem, gdzie są produkowane te panocki. Te Guarana No Sleep Brainery, jak to lubię na to mówić, brainery. Yy, oczywiście te mniej kofeinowe, czyli wiecie, trzydziestki dwójki, to już nie są brainery, ale wiecie. Yy, czy to te brainery, czy to po prostu klasyczne Guarana No Sleep, one są serbskiego pochodzenia. Nie dopuszczam do siebie innej myśli, że... Gdzie to było? Gdzie ja to wyczytywałem? Yy, tu. Wyrobiono w Serbskiej Republice. Jeżeli powiecie, że to jest jakimkolwiek cudem Słowenia albo coś takiego, nie uwierzę w to. To jest serbski napój energetyczny, koniec, kropka. I z całej tej dwójki ten design mi się o wiele bardziej podoba, dlatego że wydaje mi się, że te, że ten dobór kolorów jest po prostu lepszy tutaj, aniżeli był przy okazji mango. No wiecie, tam bodajże mieliśmy błękitny płyn wypływający z tej mózgownicy tego ptaszora brainerowego na zielonym tle. No i cała logika zmiany designu tego napoju energetycznego, puszki tego napoju energetycznego. Jestem naprawdę podjarany. Ja już bym chciał to otworzyć i sprawdzić i sprawdzić ogólnie, czy to będzie na pewno najlepszy napój energetyczny jabłkowy, jabłkowy kiwi, jaki mieli, ja miałem przyjemność testowania. Po pierwsze, napoje kiwi są jednymi też z trudniejszych do zrobienia. Ja jestem z tych fanatyków napojowatych kiwi. Żadne cukierkowe, żadne naturalne. Naturalne ogólnie mi nie pasują.
Ja jestem fanatykiem kiwi yy, napojowatego, wiecie, typu pierot i tak dalej. A jeżeli dodamy do tego jeszcze jabłko, co naprawdę bardzo częstym zabiegiem jest wśród firm energetycznych. W ogóle kiwi napoje, z tego co widziałem, to są bardzo popularne u nas. Yy, czy wy kiedykolwiek słyszeliście o jakimkolwiek napoju energetycznym na zachodzie? Yy, tego typu efekty, brainery. Dobra, w sumie efekt jeszcze miał, ale nie chciałem powiedzieć brainer, chciałem y, powiedzieć Gunergy. Y, czy oni mieli jakiekolwiek y, jabłko kiwi, czy nawet stricte kiwi? Nie mieli. To jest nasze wschodnie, południowo-wschodnie y, klimaty. To są nasze południowo-wschodnie klimaty. Dobra, sprawdźmy. Poprzedni był naprawdę spoko. Klasyczny mógłby być lepszy, ale też był spoko. Czy będzie trójeczka, czy będzie trio dobrych napojów energetycznych? Woda, cukier, kwas, kwas cytrynowy. Eee, Dwutlenek węgla, regulator kwasowości cytryniany sodu, ekstrakt z guarany, kofeina, konserwanty, czyli benzoesan sodu, dobra, witaminy niacyna B sześć, biotyna B dwanaście, aromaty i barwniki S sto jeden i S sto czterdzieści dwa, nie będziemy domniewać, jakie to są barwniki. Ja domyślam się, że to może być karmel maniakalno-siarczynowy z, z błękitem brylantowym, ale z tymi barwnikami jest naprawdę bardzo różnie. Może to być również barwiony klasycznie, naturalnie, z czego naprawdę bym chciał. Yy, tradycyjnie mamy potężne wartości cukrowe, ale do tego dojdźmy za chwilę. dwieście dwadzieścia sześć kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, pięćdziesiąt cztery gramy węglowodanów, z czego cukrów mamy pięćdziesiąt gram, żadnego białka, trzydzieści setnych grama soli, dwanaście miligramów niacyny, jeden miligram witaminy B sześć, dziewięć, czyli jeden i osiem dziesiątych mikrograma witaminy B dwanaście i osiemnaście i siedemdziesiąt pięć, czyli trzydzieści siedem i dwadzieścia pięć setnych mikrograma biotyny. Jeżeli się pomyliłem, oczywiście możecie mnie poprawić w komentarzach, bardzo was proszę. Jeżeli jakkolwiek nie dawałem adnotacji względem moich pomyłek, dawajcie mi je znać w komentarzach. Bardzo mi się to podoba pod względem... Bardzo mi się to podoba pod względem Bambusa, który bardzo często pomaga mi zachowywać e, poprawną pisownię na wszystkich moich, e, pod wszystkimi moimi filmikami. Za co naprawdę jestem mu wdzięczny. No, gdyby nie to, to na przykład mielibyście e, zarąbisty smak bez e, on. Bambus naprawdę jest niesamowitym sokołem, jeżeli chodzi o wyłapywanie tych błędów ortograficznych.
To, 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 nie wiem, niebiosa mi go chyba zesłały. Energetyczne niebiosa zesłały mi bambusa na mój serwer, czy nawet wcześniej na serwer Cuba. Ten chłop jest po prostu niesamowity. Jak mówię, otwórzmy to i sprawdźmy, troszeczkę się rozlało, ale no to, słuchajcie, no, dobrze to świadczy na temat napoju energetycznego. To w ogóle nie oznacza tego, że ja już rozchyliłem deczko zawleczki i po prostu, kurde, powietrze zaczęło uciekać. I tak nie tak w ogóle było. Okej. Trochę mi to pachnie perfumami, czy mi się zdaje po prostu? Ogólnie oczywiście mamy zapach tutaj kiwi, naprawdę intensywny zapach kiwi. Mamy do dyspozycji oczywiście zapach jabłka. W ogóle mógłbym powiedzieć tutaj, że to jest takie fifty fifty, jeżeli chodzi o już taki zapachowy, procentowy dobór smakowy. Ja już mówiłem bardzo często, że naprawdę bardzo lubię napoje o smaku kiwi, ale jeżeli to kiwi jest tam w sposób napojowaty. Kolorystycznie mamy zielony kolor. No i chyba był dodawany błękit brylantowy, dlatego że no taki zielony kolor to raczej z naturalnych źródeł nie jest, kurde, uzyskiwany. No dajmy na to na przykład przy okazji do kompleksów miedziowych chlorofili bądź chlorofilinu. No w sumie to jedno i to samo, ale wiecie, no, spróbuję te najbardziej naturalne barwniki przytoczyć. No to jest najbardziej naturalny barwnik, jaki mi przychodzi do głowy. Dalej już tylko mi przychodzą co? Błękity brylantowe i tak dalej. Po prostu tego spróbujmy i sprawdźmy, jak to będzie. Nie jest tak bardzo nagazowany jak poprzedni, ten o smaku mango. No tamto to naprawdę to było istna kopalnia dwutlenku węgla. Tam naprawdę w SodaStreamie to jak masz nacisnąć, to nie wiem, tam chyba cztery czy pięć razy, to oni nacisnęli dziesięć razy. Nie wiem potem jak to kurde przetransportowali do, e, przetransportowali do puszek i tak dalej, ale kurde to było takie gazowane jak ja pierdół. E, tutaj jest to lżej gazowane, jest to słodkie, jest to jak najbardziej jabłkowe z kiwi, jest to jak najbardziej jabłko z Caprio to nie jest smak typowych soków za młodu moich ukochanych. To nie jest po prostu smak Big Shock Apple Pearly White. To nie jest smak tych wszystkich, no po prostu napojów na... czeskich napojów o smaku jabłkowym, które ja naprawdę bardzo kocham i każdemu polecam spróbować. Nie, to jest jabłko wyjęte z Caprio, ale jeżeli chodzi o kiwi, jest jak najbardziej napojowate, co mi naj... na... co mi najbardziej zaplusowało. Słuchajcie, mamy napojowate kiwi, mamy napojowate jabłko, jest to jak najbardziej kapriowate jabłko. Yy, yy, zaraz mi powiecie, że no ale sytar, yy, Caprio to jest sok. No nie bardzo sok, skoro ma tam y, cukier, skoro ma tam wodę i tak dalej. To nawet nie jest nektar. Yy, ma tam za dużo po prostu dodatków innych, więc dlatego to się kwa- kwalifikuje jako napój. Yy, soku tam bodajże jabłkowego jest dwadzieścia procent. Kiedy w sokach to jest sto procent, yy, nie ma żadnych innych dodatków. To jest czysty sok jabłkowy. Nic więcej. Yy, w nektarach jest yy, sześćdziesiąt procent do osiemdziesiąt procent, coś w ten deseń i jest tam już to wspierane trochę wodą, trochę yy, cukrem. No po prostu to nie jest już to samo co sok. Czysty, stuprocentowy. Więc dlatego no lepiej nie piszcie mi, że Caprio to jednak jest sok, wiesz Sytar, ty jednak się nie znasz. To nie jest sok, tylko napój. I właśnie to jest y, napojowata, właśnie taka kapriowata, jabłkowa, y, sokowa posmaka. Musiałem wybrnąć. M- musicie mi wybaczyć, musiałem z tego wybrnąć. Y, no i ta moja ukochana przeze mnie pierotowata, staropierotowata y, kiwi y, napoja. Kiwi posmaka, która mi się naprawdę podoba i powiem wam, że to jest takie całkiem zbalansowane. Mógłbym nawet powiedzieć więcej. To jest pięćdziesiąt pięć procent smaku samego kiwi, nawet sześćdziesiąt procent smaku kiwi do czterdziestu procent smaku jabłkowego. Yy, wtedy, co mi się naprawdę podoba, dlatego że no kapriowate jabłko to jednak to już nie jest ostatnimi czasy nic specjalnego. Na początku, kiedy yy, koncerny energetyczne polskie wydawały te jabłkowe smaki, to wiecie, najbardziej to szło w naturalny smak soku jabłkowego. Soki jabłkowe, kurde, były tam już yy, niezmieniane, nic nie było dodawane, no może jeszcze jakieś inne aromaty, ale wiecie, no po prostu sok jabłkowy był w niebo wzięty, że mógł po prostu mieć własny smak i nie musiał być zmieniany na na przykład smak multiwitaminy.
Z jabłka. To, to niezła multiwitamina, moi drodzy. Wadą tutaj pierwszą to jest na pewno to, że jest to takie lekko kwaskowate, jak to przełykacie. No nie jest to przyjemny posmak, nie chcielibyśmy tego czuć w takich, no po prostu bądźmy szczerzy, słodkich smakach, jakim jest na przykład jabłko. Nie wiem, czy to jest spowodowane obecnością smaku jabłkowego, czy ogólnie po prostu y, tamtejszy y, aromat jest po prostu taki no średniopółkowy. <laughs> Dobra, no. Ale no po prostu taki no gorszej jakości, no po prostu nie bójmy się tego słowa gorszej jakości, to ogólnie wszystko ratuje ten smak kiwi. E, dobra, chodźmy po rankingi. Gdzie ja bym to ustawił? No to jest chyba jednak, kurde, no jeden z tych środkowych napojów energetycznych o smaku jabłka kiwi. Dlatego w ogólnym rozrachunku będzie to piąte miejsce. Według mnie to by było na tyle. Podsumowując całą serię, łącznie z klasycznym smakiem Brainerów bądź Guarana No Sleep, dostajecie naprawdę dobry napój energetyczny. Mango jest genialne. Kiwi jabłko mógłbym powiedzieć, że jest po prostu fajne, czy bądź nawet z tendencjami do dobrego. Klasyk to jest po prostu fajny, po prostu. No wydaje mi się, że kurde, no Kiwi Apple jest najgorszym ogniwem tutaj, w tej trójcy, którą mi wysłał właśnie J B J. I widzimy się następnym razem przy okazji bodajże efektów, ale nie jestem co do tego pewien, dlatego że no harmonogram jest napięty. A ja mam trochę tych opcji energetycznych do, czy nawet napojowatych do przetestowania. To jest jak najbardziej spoko. Jak mówiłem, no, dla fanów takich lekko kwaśniejszych napojów energetycznych.